Siemka kochani, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku pojeździmy sobie motorem takim sprite'owym. Oj, nie to. Wyłączmy na razie muzykę. Będziemy zjeżdżali z góry Chiliad i pojedziemy w stronę Sandy Shores, czyli tutaj. Może tutaj na to. Ogólnie zjazd to wam pokażę, ale już jak będę dojeżdżał do Sandy, to zrobię cięcie. Bo aż takich długich filmików to nie muszę robić. Ogólnie sam zjazd i czy zginę? No na pewno już zginę. No, zaraz zginę. Nie mogę wyhamować i to jest problem. Właśnie ten motor jest taki problematyczny, bo jak on się rozpędzi z górki, to jest szybki. Ale weź go później zahamuj. No, na dwa hamulce nawet hamuję. No i zginęłem. No i dupa. Dobra, widzimy się za chwilę, jak podjadę jeszcze raz do góry Chiliad. Dobra, słuchajcie, już podjechałem. Właśnie wziąłem motor. Jest ciemno, jest noc. Chyba północ nawet. Mamy żółte światło, lol. Czekajcie, gdzieś tu była ścieżka. My jedziemy w tamtą stronę. Najpierw tutaj sobie zjedziemy z tej górki. A wtedy już trochę zjedziemy tak, że będziemy jechali z tamtami. No to... Prawie nam już życie spadło całe. Jeszcze w złą stronę jedziemy. No nie no, super. Możemy trochę posłuchać muzyczki przynajmniej. Jak jestem taki skupiony, to już lepiej nic nie mówię. Bo znowu się wywalę.
No właśnie o tym mówiłem. Najlepsze jest to, że włączyło się chłodzenie pada i mam zimne ręce teraz. Zjechaliśmy już z góry Chiliad przynajmniej. Jedno dobre, ale teraz już zginiemy. No i po co ja to zrobiłem? Kurde, molek. Dobra, no to słuchajcie. Fajnie, że mnie widać w telewizorze. Siema. Słuchajcie. Podjedziemy do Sandy Shores samochodem. Tak będzie najlepiej. Bo podjeżdżać znowu pod tą górę Chiliad i brać motor, zjeżdżać z niej, jechać do Sandy, to już trochę potrwa. A tak to pojedziemy po prostu do Sandy i tam może pojeździmy na kładzie, motorze, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Na czymś na pewno pojeździmy. Jest to taki filmik Podróże Franklina, bo kolejny filmik dziś nagrywam, Podróże Franklina. I to chyba na dzisiaj będzie ostatni filmik. Nie wiem. Zobaczymy. O, się wyłączyło chłodzenie pada, to fajnie. Nie, jeszcze trochę jest, bo pad był gorący jak ogień. A przynajmniej chłodzenie się wyłączyło. To jedno dobre. Czekajcie, chciałem zawsze tego stunta zrobić. Warlight! Woohoo! Ale fajnie. Chciałem zawsze tego stunta zrobić. I przy okazji rozwalić sobie auto.
To chyba biorę ciężarówkę Big Good. Ale tą czerwoną. No kurde, felek. No nie, no chyba jakiś żart. Teraz mi jeszcze odjedzie. No ej, gościu. Jedziemy Big... O Boże! Co tam się odwaliło? O Chryste Panie. Nie, ja stąd jadę, nara. Jak znajdę jakieś szybkie auto, albo jakiekolwiek auto, ale nie jakieś wolne, to zaczniemy jechać wtedy już szybko. No to widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, dojechałem już do Sandy Shores. Nie znalazłem żadnego auta, ale znalazłem cysternę od Rona. To jest chyba cysterna Rona, nie wiem, nie interesuje mnie to, ale znalazłem kłada, którego właśnie zgubiłem. Jest tylko nadzieja teraz w Fantomie, że go dogoni. O, będzie skręcał, o, będzie skręcał. Uff. Dobra, dawaj, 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 mordeczko, dawaj, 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 dawaj. Wbij mu w dupę, dobrze, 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 dobrze. No ja tam gościa potrąciłem. Myślę, że mnie zarąbie kłada. Good. Dobra. Dzięki, mordeczka, że mnie pilnowałaś. Dobra, mamy już kłada. Możemy jechać. Siną dal. Trochę jeszcze pojeździmy chwilę. A wtedy kończymy filmik. Nie wiem, gdzieś dojedziemy na pewno. Pojedziemy w stronę Los Santos. Ale włączmy jakąś muzę, czekajcie. Muza tutaj. No non stop pop, no halo, nie mogę włączyć non stop. O. Woohoo, woohoo, woohoo. Przez off-road do Los Santos. Może chwilę tam drogą pojedziemy. Czekajcie, co to jest za auto? Ej, mogliśmy to wziąć. Bierzemy? Dobra, bierzemy. Co tam? Fajne auto trzeba brać. Słuchajcie, ja jeszcze zapiszę gierkę. Na szybko. Zapisz. Szybki zapis. No, żeby tego auta nie stracić, a czemu by nie?
No fajne autko. Spoko. Muzę włączymy jeszcze do tego. Tylko jak się tym walnie w jakiś kamień, to to już jest po aucie. To auto to jest tak tylko rama i koła. No i silnik. No tak to auto jest puste po prostu. Żeby to miało masę na przykład tak jak auto jakieś zwykłe. To nawet chyba nie jest auto. To jest terenówka jakaś. A czy to można nazwać autem, to ja nie wiem. To bardziej taki go-kart. Ej, no zbagowałem się w mapie. Jakieś lagi mam mapy. Macie krówki wolność. Oj, oj, oj. Dobra, jesteśmy kawałek na drodze, ale już zjeżdżamy z drogi. <laughs> Oby tu się nie zblokować, oby, uff, dobra. Jesteśmy już praktycznie że w Los Santos. Czekajcie, jeszcze parę metrów nam zostało. No, może nie metrów. No, do Los Santos parę metrów. A do budy Franklina to jeszcze kawałek. Ej, ma moc? Jezus, on nie ma mocy! Ej, ja tym chyba wolę jechać po drodze. Bo to nie ma za dużej mocy. A nie chcę tego autka stracić. Na przykład rozwalając go. Mi się wydaje, że po drodze on ma nawet... On chyba jedzie szybciej. No ale jako terenówka to ma większą moc do jazdy terenowej, ale jedzie szybciej po drodze, ale ma większą moc, żeby jeździć po jakichś takich górskich trasach. Po prostu tu ma moc. On się nie zatrzyma. On się nie zatrzymuje. On cały czas jedzie do przodu. Jego nic nie zatrzyma, oprócz kamień. I na przykład to, co teraz walnę. Kółko chyba się nie skręciło. Nie. Ale jakby się kółko skręciło, to już by było katastrofa. A dobra, jadę do Vinewood, <laughs> okej. Do napisu Vinewood zamiast Hollywood. Czemu go nie?
No i na przykład jakieś auto też go może zatrzymać. Ale żadna taka górka go nie zatrzyma. On jedzie. On się nie zatrzymuje. On nie pyta, gdzie ma jechać. On jedzie. To jest auto typowo. To jest tylko terenówka. To się nie nadaje do jazdy w Los Santos. Nadaje, ale żeby mi nie zabrali uprawnień do jazdy. Chociaż ich nawet nie mam, bo znalazłem je w chipsach. <laughs> Tak, Franklin znalazł prawo jazdy w chipsach. W płatkach śniadaniowych jeszcze może. Dobra, wiem. Słuchajcie, jeśli będą włączone komentarze, a jeszcze nie wiem, czy włączę, czy wyłączę, to napiszcie w komentarzu, jeśli będą włączone, gdzie Franklin znalazł prawo jazdy. Bo widać, że go nie zrobił, tylko gdzieś go znalazł. Ja mówię, że on go znalazł w chipsach. Albo w płatkach śniadaniowych. A wy piszcie swoje teorie. Gdzie Franklin mógł znaleźć prawo jazdy? Wow, ej! No way, zbagowałem się. O Boże, jakie lagi. Baguje się we wszystkim. Dobra, wjedźmy tu na jakiś parking, pierwszy lepszy ten na przykład. O. Przejedźmy się po nim, czy nie ma żadnego fajnego auta, na przykład takie Entity XF, XF, czy jakiś Porszak może. Dobra, to parkujemy. No i słuchajcie, Franklin dzisiaj znalazł takie ładne auto. Trochę go zniszczył, no koło skręcone, to już one się nie nadaje do jazdy, ale możemy jeszcze je na sam koniec zniszczyć. Już się benzynka wlewa. Wystarczy ją podpalić, no. No i zgińmy sobie po prostu od wybuchu. O. Dobra, i tym takim optymistycznym akcentem dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Instagrama blazej.dk i na kanał Telewizja ZA, na Instagrama Żanetki, czyli Zanetka123. No i dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i na razie. Cześć!